Witam. Dom Pełen Zła był dziesiątą książką wydaną w ramach serii Fighting Fantasy Steve'a Jacksona. Gier paragrafowych z elementami mechaniki R P G. Początkowo Jackson skupiał się na, w swoich grach na klasycznej tematyce fantasy, natomiast z biegiem czasu odchodził od niej, chcąc eksplorować inne elementy, do czego na przykład wykorzystywał wychodzący równolegle magazyn Warlock, <clears throat> na łamach którego również publikowano krótsze gry paragrafowe wykorzystujące mechanikę tegoż systemu. I tak na łamach tegoż magazynu w osiemdziesiątym czwartym roku pojawiła się właśnie pierwsza wersja Domu Pełnego Zła, licząca tylko sto osiemdziesiąt paragrafów. Pełna wersja natomiast, rozwinięta do czterystu paragrafów, ukazała się niedługo później, bo w tym samym roku, nakładem wydawnictwa Penguin. Była to, jak powiedziałem, dziesiąta gra wydana w tej serii, natomiast w Polsce została, co ciekawe, wydana jako druga gra bezpośrednio po Czarnoksiężniku z Ognistej Góry w dwa tysiące dwudziestym roku nakładem wydawnictwa Fox Games. Dostaliśmy edycję zgodną z najnowszym wydaniem. Zaznaczyć od razu trzeba, że sam tytuł gry budził pewne kontrowersje, ponieważ oryginalnie gra nosiła tytuł House of Hell. Natomiast wydawca uznał, że w Stanach gra pod takim tytułem będzie budzić bardzo negatywne konotacje. Ciekawe czemu, prawda? I została wydana pod, pierwotnie pod tytułem House of Hades. Czyli taki, no, no wiadomo, Grecy to już w sumie mogą być, byle nie byłoby szatana. Co jest o tyle ironiczne, że tak naprawdę gra toczy się wokół kultu, bynajmniej nie Hadesa, a właśnie szatana. Główny bohater jedzie sobie samochodem przez las w trakcie burzy. W trakcie tej burzy samochód mu się psuje. Aby znaleźć jakiś kontakt, trafia do znajdującej się nieopodal posiadłości. Tutaj początkowo jest <clears throat> przywitany jako gość, ale szybko orientuje się, że na miłej gościnie się nie skończy, ponieważ rezydencja jest pod kontrolą kultystów diabła, którzy akurat się spotykają i planują naszego bohatera wykorzystać w nie najprzyjemniejszym celu. Nasz bohater więc musi znaleźć sposób, aby wydostać się z tego miejsca, a nie będzie to takie proste, pokonując rozmaite przeszkody, zarówno te żywe, jak i nieco mniej żywe, które staną mu na drodze. Mechanicznie gra wykorzystuje do pewnego stopnia podobną mechanikę, co wspomniany wcześniej Czarnoksiężnik z Ognistej Góry, ale mamy kilka elementów, którymi się różni. Po pierwsze, mniejszy nacisk położono tutaj na elementy, można powiedzieć, ekwipunku. Nie ma ich tutaj tak wiele. Owszem, występują, ale ich rola jest nieco ograniczona w stosunku do Czarnoksiężnika.
Ważniejszy jest tu natomiast element zagadek. Jest tu ich trochę więcej, a zapamiętywanie pewnych informacji, które dowiemy się, które poznamy w trakcie gry, bardzo przydaje się w przejściu kolejnych elementów. Wadą, moim zdaniem, chociaż jedni, inni uznają za zaletę, jest to, że podobnie jak Czarnoksiężnik, dom posiada tylko jedną ścieżkę przejścia. Naturalnie może do niej prowadzić kilka różnych rozgałęzień. To nie jest tak, że na przykład tam na początku zrobimy, wybierzemy gdzieś i już wiemy, że przegraliśmy. Nie, czegoś takiego nie ma, ale tylko jeden koniec jest właściwy. Pozostałe końce zawsze są końcami nie, złymi, czyli kończącymi się, jak nie trudno zgadnąć, śmiercią głównego bohatera, a tych, trzeba przyznać, jest całkiem sporo. No, w końcu horror to horror, a gra bardzo mocno aspiruje do bycia horrorem, takim można powiedzieć miejscami bardziej gotyckim. Mamy więc tutaj sporo takiego klasycznego szafarzu z gotyckich horrorów typu wampiry, upiory, duchy i tak dalej. Ale powiedziałbym, że robi to naprawdę całkiem nieźle i ma swój klimat, czym zdecydowanie na przykład wygrywa z wspomnianym wcześniej Czarnoksiężnikiem, który pod tym względem nie ma znowu aż tak wiele do zaoferowania. Natomiast niewątpliwie jest to gra trudniejsza od Czarnoksiężnika. Dużo łatwiej tu zginąć. Momentów, gdzie na czas, czasem nawet jeden zły rzut kostką, czy zły wybór doprowadzi do śmierci, jest kilka. Dlatego z góry zaznaczam, trzeba się tutaj nastawić na to, że łatwo nie będzie. Dodatkowym utrudnieniem w graniu w Dom Pełen Zła jest także to, że sama gra, yy, owszem, sugeruje możliwość rysowania mapy, tak jak w przypadku Czarnoksiężnika, ale, ale rysowanie mapy w domu pełnym, pełnym zła to jest zło, dosłownie zło, ponieważ yy, grałem w tą grę kilka razy, przechodząc ją oczywiście, i za każdym razem, kiedy rysowałem mapę, a zaczynałem od początku, bo byłem pewien, że coś poprzednio zrobiłem źle, to też wychodziło mi, że jest coś nie tak. Zaznaczam od razu, w internecie znajdziecie mapy do tej gry. Więc jak najbardziej, jeżeli przyjdzie was, wam ochota i poddacie się z rysowaniem własnej mapy, to możecie poszukać i znajdziecie taką mapę narysowaną poprawnie. Więc da się. Ale łatwo się pogubić w rysowaniu mapy, ponieważ nie idziemy taką jak powiedzmy w Czarnoksiężniku prostą drogą z rozgałęzieniami, jak przez labirynt jakiś, czy przez loch, tylko poruszamy się po posiadłości, więc mamy różne piętra, na piętrach mamy różne lokacje. W związku z tym rysowanie mapy jest tutaj wyraźnie trudniejsze. Ale moim zdaniem jest to chyba jedyne poważniejszy, jedyny poważniejszy problem z tą grą, jaki ja miałem, ponieważ e, gdybym miał tak sumować, to pod tym względem jest ona moją ulubioną grą e, z tych, które grałem jak do tej pory, jeżeli chodzi o cykl Fighting Fantasy. Ma nastrój, ma klimat, jest bardzo śmiertelna, ale w przypadku gry typu horror jest to moim zdaniem jak najbardziej zaleta.
i trzyma w napięciu. Jeżeli chodzi o polską edycję, została ona wydana zgodnie z najnowszą amerykańską edycją, więc okładka jest taka kiczowata. No tak, to jest dobre słowo. Gdybym chciał powiedzieć gorzej, to powiedziałbym, że po prostu jest brzydka. No bo nie jest najładniejsza, delikatnie rzecz ujmując. Ani nie jest klimatyczna, ani nie jest jakaś szczególnie fajna. Naprawdę, gdy spojrzycie sobie na starsze edycje gry z lat osiemdziesiątych, to myślę, że sami dojdziecie do wniosku, że te starsze okładki miały jednak dużo więcej klimatu niż nowe. Jeżeli chodzi o opracowanie graficzne, to tak. Jak widzicie, paragrafy nie są jakieś szczególnie wielkie. Ilustracje wypadają moim zdaniem całkiem nieźle. Nie jest ich tak dużo, ale te, które są, moim zdaniem są ok. Na plus trzeba do, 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 zaznaczyć, że nawet one, jak widzicie, zostały na przykład spolszczone, co nie zawsze się zdarza. Ogólnie pod kątem estetyki nie mam pretensji. Gra została wydana bardzo ładnie. Fox zresztą wydaje swoje gry tak, że mucha nie siada. Zaznaczmy, że, że oczywiście gra wymaga od nas, tak jak w przypadku Czarnoksiężnika, posiadania karty postaci, aczkolwiek wystarczy zwykła kartka z zeszytu. Nie ma potrzeby kserowania ani czegokolwiek, wystarczy kartka z zeszytu, czy w notesu, a nawet jakiś not-, plik tekstowy, jeżeli na przykład gramy sobie w podróży i mamy telefon pod ręką. Gra wymaga także rzutów kością. Przy czym, e, oczywiście, jeżeli, jak powiedziałem, jeżeli na przykład jedziemy sobie gdzieś i gramy przy użyciu, e, gramy grą na kolanach, to możemy na telefonie zainstalować sobie apkę do rzuca-, rzucania kośćmi, bo są takie, albo, to jest co ciekawe, w grze znajdziecie również wyniki rzutów kością. Wystarczy, że otworzymy na losowej stronie i w prawym dolnym rogu znajdziemy <clears throat> wynik kością, więc można powiedzieć w ten sposób nawet rozwiązano tę kwestię. Także jeżeli chcielibyście sięgnąć po jedną konkretną grę wydaną w ramach serii Fighting Fantasy, to myślę, że właśnie tę bym polecił. Nie jest ona największą z gier wydanych w tej serii, co to to nie, były, by, były większe, ale moim zdaniem daje najwięcej. Oczywiście, jeżeli ktoś lubi grozę, bo jeżeli ktoś woli na przykład klasyczne fantasy, to już polecam inne tytuły w tej serii, które lepiej to robią, ale w temacie horroru takiego typowego, klasycznego, może nie, a jakoś takiego szczególnie gore i krwawego, jak na przykład książki Edwarda Lee, ale klasycznego horroru, to Dom Pełen Zła sprawdza się całkiem nieźle i mogę go szczerze polecić.